Tęsknota to coś więcej niż zwykłe uczucie. To subtelna energia, która przekracza granice czasu i przestrzeni. Ludzie, którzy za nami tęsknią, rzadko wyrażają to wprost. Częściej ukrywają swoje uczucia, pozwalając, by ich obecność odbijała się echem w drobnych znakach, które możemy dostrzec jedynie wtedy, gdy nauczymy się patrzeć sercem. Duchowi mistrzowie od wieków uczą, że więzi międzyludzkie to nie tylko fizyczna bliskość. Silne emocje pozostają zapisane w naszej podświadomości i potrafią przejawiać się w niespodziewanych momentach, w snach, w intuicyjnych przeczuciach, w pozornych zbiegach okoliczności. Przypomnij sobie, czy nie miałeś kiedyś tak, że ni stąd, ni zowąd w twojej głowie pojawiła się myśl o kimś, z kim dawno nie miałeś kontaktu, a chwilę później ta osoba do ciebie napisała albo usłyszałeś jej imię w przypadkowej rozmowie? A może zdarzyło się tobie kiedyś odczuć dziwne poruszenie, jakby czyjaś obecność dotknęła cię w niewidzialny sposób, choć wokół nie było nikogo. Nie każda tęsknota objawia się poprzez słowa czy gesty. To cichy szept obecności, który pojawia się, gdy najmniej się tego spodziewamy. W tym filmie przyjrzymy się ośmiu subtelnym oznakom, które mogą świadczyć o tym, że ktoś bliski wciąż potwornie za tobą tęskni, nawet jeśli nie przyznaje tego wprost. Nie chodzi tu o oczywiste sygnały takie jak wiadomości lub zaczepki na mediach społecznościowych. Mowa o głębszych, niemal metafizycznych znakach, które przenikają rzeczywistość i czekają na to, byś je dostrzegł. Czy jesteś więc gotów odkryć prawdę, którą wszechświat wysyła między wierszami? Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. Dzięki temu będziemy w stanie na bieżąco informować Cię o nowych filmach, a Ty pomożesz nam trafiać do większej ilości osób. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Znak pierwszy. Nieświadome uśmiechanie się. Nieświadomy uśmiech to zjawisko, które często pozostaje niezauważone, a jednak może skrywać w sobie głębsze znaczenie. Są momenty, w których nagle orientujesz się, że delikatny uśmiech pojawił się na twojej twarzy, choć nie wydarzyło się nic konkretnego, co mogłoby go wywołać. To subtelne zjawisko według nauczycieli duchowych może być czymś więcej niż tylko chwilową reakcją umysłu. Sugerują oni, że nasza dusza rozpoznaje i odbiera sygnały płynące od tych, z którymi jesteśmy głęboko połączeni, nawet jeśli nie mamy z nimi bezpośredniego kontaktu. Czy zdarzyło się tobie kiedyś nagle poczuć ciepło w sercu i uśmiechnąć się, choć nie było ku temu żadnej wyraźnej przyczyny? Może to oznaczać, że ktoś właśnie intensywnie o tobie myśli, wspomina wspólnie spędzone chwile lub po prostu odczuwa wobec ciebie wdzięczność i miłość. Energia uczuć ma niezwykłą zdolność przekraczania fizycznych granic. Nie potrzebuje ona słów ani spotkań, by dotrzeć do osoby, której dotyczy.
Prawo przyciągania mówi jasno, to na czym skupiamy swoją uwagę, ma moc manifestowania się w naszym życiu. Gdy ktoś przesyła tobie dobrą myśl, energia ta może się w tobie odbić niczym echo, pozostawiając na twojej twarzy ledwo dostrzegalny, lecz autentyczny uśmiech. Nauczyciele duchowi podkreślają, że dusze komunikują się ze sobą na poziomie, którego często nie jesteśmy świadomi. Jeśli w danym momencie twój uśmiech pojawia się spontanicznie, możliwe, że na poziomie subtelnej energii właśnie trwa wymiana myśli i uczuć między tobą a kimś, kto odgrywał ważną rolę w twoim życiu. Bywa tak, że osoby, które łączy silna więź, potrafią wyczuwać swoje emocje, nawet jeśli znajdują się w zupełnie innych miejscach na świecie. W ten sposób uśmiech może stać się nieświadomą odpowiedzią na czyjąś tęsknotę, radość czy pozytywne intencje skierowane w twoją stronę. To zjawisko przypomina nam o niezwykłej naturze relacji międzyludzkich. Nawet gdy wydaje się, że z kimś dawno straciliśmy kontakt, energia tej osoby może nadal wpływać na nasze życie. Czasem uśmiech, który pojawia się bez powodu, jest sygnałem, że nasze myśli i emocje rezonują z kimś, kto w danej chwili nas wspomina. Jeśli więc następnym razem złapiesz się na tym, że uśmiechasz się do siebie bez wyraźnej przyczyny, może warto się zatrzymać i zadać sobie pytanie, czyja myśl właśnie mnie dosięgła? Znak drugi. Niespodziewane przypomnienia. Czasami pojawiają się w twojej głowie obrazy, dźwięki, zapachy, wszystko to, co kiedyś miało miejsce w waszym wspólnym czasie. Te wspomnienia nie pojawiają się bez powodu. Nauczyciele duchowi twierdzą, że wszechświat i nasze energetyczne połączenia z innymi osobami mogą manifestować się w postaci tych subtelnych sygnałów, przypominających nam o bliskiej relacji. Kiedy ktoś za tobą tęskni, zaczyna wpływać to na twoje myśli, a manifestacje, które przed chwilą wymieniłem, są odzwierciedleniem ich emocji w codziennym życiu. Często nie zdajemy sobie sprawy, że to nie przypadek, że w najmniej oczekiwanym momencie przypominają nam się te szczególne chwile z przeszłości. Może to być wspólna rozmowa, która zostaje w głowie, zapach, który przywołuje wspomnienia lub dźwięk muzyki, która kiedyś towarzyszyła waszym spotkaniom. Te przypomnienia często są subtelnymi, ale bardzo wyraźnymi znakami świadczącymi o tym, że druga osoba w danej chwili intensywnie o tobie myśli. Spójrz na to w ten sposób. Czasem muzyka, której kiedyś razem słuchaliście, może rozbrzmiewać w twoim otoczeniu, jednak nie zawsze zwrócisz na nią uwagę. Te subtelne momenty, w których jednak ją wyłapujesz, są momentami, w którym energie twoja i tej osoby splatają się na duchowym poziomie. To tak jakby energia tej osoby wciąż była obecna w twoim życiu, mimo że fizycznie może być ona od ciebie oddalona o setki lub nawet tysiące kilometrów. Często w takich chwilach, kiedy te obrazy lub dźwięki pojawiają się w naszej świadomości, warto zwrócić uwagę na emocje, które towarzyszą tym wspomnieniom.
Czy kiedykolwiek miałeś tak, że w momentach ciszy twoje myśli zaczęły błądzić w stronę osoby, która była lub wciąż w jakimś stopniu jest w twoim życiu ważna? Te przypomnienia mogą być właśnie tym, niewerbalnym sposobem na pokazanie, że ich tęsknota za tobą nie zniknęła. Może to być sposób, w jaki wszechświat potwierdza, że między wami wciąż istnieje silna więź. Takie momenty nie tylko odzwierciedlają waszą historię, ale są także przypomnieniem, że mimo upływu czasu relacja między wami trwa. Zatem jeśli zauważasz, że te wspomnienia przychodzą do ciebie z większą intensywnością lub w momentach, kiedy się tego nie spodziewasz, zastanów się, co mogą one oznaczać. To właśnie przez te drobne przypomnienia wszechświat może subtelnie podpowiadać tobie, że energia pewnej osoby wciąż jest z tobą. Takie doświadczenia mogą być wyraźnym sygnałem, że ktoś przeraźliwie za tobą tęskni, ale nie potrafi tego wyrazić wprost. Skoro już to wiesz, może właśnie teraz jest czas, byś to ty dała o sobie znać. Znak trzeci. Fizyczne doznania. Czy zdarzyło się tobie kiedyś nagle kichnąć, odczuć serię nieoczekiwanych dreszczy lub doświadczyć czkawki bez żadnego wyraźnego powodu? Na pierwszy rzut oka wydaje się to niczym więcej niż zwykłą reakcją organizmu, czymś przypadkowym i nieistotnym. Jednak według nauk duchowych te pozornie banalne sygnały mogą mieć znacznie głębsze znaczenie. Wielu nauczycieli duchowych zwraca uwagę na to, że nasze ciało jest wrażliwe na energie płynące z otoczenia i często reaguje na subtelne impulsy, których nie jesteśmy w stanie dostrzec w sposób świadomy. To, co odbieramy jako nagły dyskomfort lub dziwne doznanie, może być efektem energetycznej więzi z kimś, kto właśnie intensywnie o nas myśli, tęskni za nami lub pragnie się z nami połączyć na poziomie duchowym. Wszystko, co istnieje, składa się z energii. Nasze myśli, emocje i intencje nieustannie wysyłają wibracje, które rezonują z innymi. Kiedy ktoś, kto darzy cię silnym uczuciem, intensywnie kieruje na ciebie swoje myśli, jego energia może wpłynąć na twoje energetyczne pole. To trochę tak, jakby jego tęsknota poruszała subtelne struny twojej własnej istoty, wywołując delikatne, choć fizycznie odczuwalne efekty. Może to być nagły ucisk w klatce piersiowej, dziwne mrowienie na skórze lub właśnie nieoczekiwane kichnięcie. Takie sygnały mogą pojawiać się w chwilach, gdy jesteś zupełnie zajęty czymś innym, a jednak twoje ciało rejestruje coś, czego twój umysł nie jest jeszcze świadomy. Nie bez powodu w wielu kulturach istnieją przesądy dotyczące kichania lub czkawki. Ludzie od dawna wierzyli, że kiedy nagle zaczynasz czkać lub czujesz dreszcze, jest to znak, że ktoś właśnie o tobie mówi lub intensywnie o tobie myśli. W rzeczywistości może to być echo głębokiego duchowego połączenia, które manifestuje się w fizyczny sposób. Jeśli doświadczasz takich zjawisk, zwróć uwagę na to, co dzieje się wokół ciebie, jakie myśli przychodzą wtedy do głowy i czy nie czujesz podświadomej obecności kogoś, kto jest tobie bliski.
Czasem wystarczy chwila refleksji, by zdać sobie sprawę, że twoje ciało komunikuje coś więcej, niż widać na pierwszy rzut oka. Takie doświadczenia przypominają nam, że wszystko w naszym świecie jest ze sobą połączone. Nie tylko poprzez słowa i działania, ale również przez niewidzialne nici energii, które splatają nasze losy z losami innych ludzi. To, co wydaje się drobną reakcją organizmu, może być w rzeczywistości subtelnym przypomnieniem, że nasze relacje i duchowe więzi nie kończą się tam, gdzie kończy się fizyczna obecność. Nawet jeśli nie widzisz tej osoby w tym momencie obok siebie, często jest to znak, że głęboko ona za tobą tęskni. Jeżeli ten film do tej pory z tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu: uważnie słucham głosu swojej duszy. Dzięki temu dasz mi znać, że ze mną jesteś. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Znak czwarty. Sny o ponownym spotkaniu. Sny o ponownym spotkaniu nie są jedynie przypadkowymi obrazami generowanymi przez nasz umysł w czasie snu. Wiele tradycji duchowych traktuje je jako coś znacznie większego, jako subtelne przesłania od osób, które wciąż o nas myślą, choć być może nie mają odwagi lub możliwości, by skontaktować się w rzeczywistości. Sen to przestrzeń, w której granice między światem materialnym a duchowym stają się mniej wyraźne, a nasze emocje i podświadome pragnienia mogą znaleźć swoje odbicie w nieoczekiwanych wizjach. Niektórzy twierdzą, że jeśli regularnie śnisz o kimś, kto odgrywał istotną rolę w twoim życiu, może to oznaczać, że jego myśli i energia wciąż są skierowane ku tobie. Możliwe, że tęsknota tej osoby jest tak intensywna, że wibruje na poziomie duchowym i dosięga cię nawet wtedy, gdy twoja świadomość odpoczywa. Może to być ktoś, kto odszedł z twojego życia zbyt szybko, ktoś, kogo straciłeś z oczu, albo osoba, z którą łączyła cię wyjątkowa więź. Jeśli w twoich snach te spotkania są wyraźne, a emocje, które wywołują, pozostają z tobą długo po przebudzeniu, warto się nad tym zastanowić. Sny takie często pojawiają się w momentach, gdy jesteś na rozdrożu lub gdy w twoim życiu brakuje odpowiedzi na ważne pytania. Twoja podświadomość próbuje w ten sposób pomóc tobie dostrzec coś, czego nie zauważasz na jawie. Może to również oznaczać, że ta osoba chce przekazać tobie jakąś wiadomość. Możesz świadomie tego nie odczuwać, ale na poziomie energetycznym jej obecność w twoim życiu wciąż ma znaczenie. Zdarza się, że takie sny przynoszą ukojenie, jakby były sposobem na domknięcie pewnych niedokończonych historii. Mogą dawać poczucie spokoju i zapewniać, że nic nie ginie bez śladu, a głębokie więzi nadal istnieją, nawet jeśli w świecie fizycznym kontakt został przerwany. Nierzadko ludzie budzą się z poczuciem, że to, czego doświadczyli we śnie, było bardziej realne niż zwykła iluzja. Tego rodzaju sny często niosą ze sobą uczucie bliskości, ciepła i intymności, które trudno racjonalnie wyjaśnić. Prawo przyciągania mówi, że nasze myśli i emocje mają moc tworzenia rzeczywistości.
Jeśli ktoś intensywnie o tobie myśli, wysyła w twoim kierunku energetyczne fale, które odnajdują drogę do twojej podświadomości. Sny o ponownym spotkaniu można więc traktować nie tylko jako odzwierciedlenie twoich wewnętrznych przeżyć, ale także jako dowód na to, że istnieje więź, która działa poza granicami czasu i przestrzeni. Wielu nauczycieli duchowych podkreśla, że nie powinniśmy lekceważyć snów tego rodzaju. Mogą być one wskazówką, że warto ponownie przemyśleć swoją relację z daną osobą lub zwrócić uwagę na emocje, które wciąż są w tobie żywe. Być może to, co wydawało się zamkniętym rozdziałem, wcale nim nie jest. Możliwe, że ten ktoś również zastanawia się, czy do ciebie wrócić, ale nie wie, jak to zrobić. Bez względu na to, jak interpretujesz te sny, jedno jest pewne – nie pojawiają się bez powodu. Kiedy więc znów obudzisz się z wyraźnym wspomnieniem snu o kimś bliskim, zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie, co ten sen próbuje mi powiedzieć? Znak piąty. Emocjonalny rezonans. Emocjonalny rezonans to zjawisko, które od wieków fascynuje nauczycieli duchowych i badaczy ludzkiej świadomości. Wskazują oni, że nasze uczucia nie są ograniczone do naszych ciał i umysłów, lecz mogą rozciągać się daleko poza fizyczną rzeczywistość, tworząc subtelne połączenia między ludźmi, którzy dzielą głęboką więź. Energia emocji potrafi przekraczać granice przestrzeni i czasu, sprawiając, że jesteśmy w stanie odczuwać to, co dzieje się w sercu kogoś, kto intensywnie o nas myśli, nawet jeśli w fizycznym świecie znajduje się on daleko. Zdarza się, że zupełnie niespodziewanie doświadczasz silnych emocji, których źródła nie potrafisz zidentyfikować. Może to być nagła fala wzruszenia, chwilowy smutek, nostalgiczne wspomnienie lub nawet uczucie radości, które wydaje się nie mieć żadnego konkretnego powodu. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ktoś, kogo dawno nie widziałeś, właśnie w tym momencie o tobie myśli? Być może emocje, które nagle się w tobie pojawiają, nie należą wcale do ciebie, lecz są odbiciem czyjejś tęsknoty, miłości lub potrzeby ponownego kontaktu. Osoby, które łączy silna emocjonalna więź, mogą podświadomie odbierać swoje nastroje, nawet jeśli nie mają ze sobą fizycznego kontaktu. Jeśli ktoś, kto był tobie bliski, przeżywa trudne chwile lub intensywnie wspomina wspólnie spędzone momenty, jego energia może znaleźć do ciebie drogę, manifestując się w twoich myślach i uczuciach. Nie jest to jedynie przypadek. Duchowa harmonia między ludźmi sprawia, że ich emocje przenikają się, tworząc niewidzialny pomost, który pozwala na subtelną komunikację poza słowami. Zdarza się, że odczuwasz wewnętrzny spokój i ciepło w chwili, gdy ktoś, kogo kochasz, przeżywa radosne momenty i wysyła w twoim kierunku pozytywną energię. Innym razem możesz poczuć melancholię i przygnębienie, nie zdając sobie sprawy, że w tym samym czasie ktoś, kto miał w twoim życiu szczególne miejsce, mierzy się z uczuciem osamotnienia.
To właśnie manifestacja emocjonalnego rezonansu. Dowód na to, że nawet gdy wydaje nam się, że straciliśmy kogoś z oczu, energetyczna więź wciąż jest żywa i aktywna. Prawo przyciągania podkreśla, że to, na czym koncentrujemy swoje myśli i uczucia, może przyciągać do nas określone osoby i zdarzenia. Jeśli więc nieustannie wracasz myślami do kogoś z przeszłości, może to oznaczać, że ta osoba również czuje do ciebie silne przywiązanie. Wasze energie rezonują ze sobą, tworząc przestrzeń do ponownego połączenia. Czy to w rzeczywistości, czy na poziomie subtelniejszym, duchowym. Warto więc zwrócić uwagę na te momenty, kiedy twoje emocje wydają się nie pochodzić bezpośrednio od ciebie. Być może to znak, że ktoś, kto kiedyś był częścią twojej historii, nadal jest obecny w twoim życiu w sposób, którego nie da się dostrzec gołym okiem. Te niewidzialne nici splatające ludzkie serca przypominają, że prawdziwe więzi nie znikają wraz z dystansem lub upływem czasu. Znak szósty. Uporczywe myśli. Czasem zdarza się, że pewna osoba nieoczekiwanie wraca do twoich myśli, a im bardziej próbujesz skupić się na czymś innym, tym silniej jej obecność wydaje się w nich osadzona. To nie są zwykłe wspomnienia ani przypadkowe skojarzenia. Nauczyciele duchowi podkreślają, że takie uporczywe myśli mogą mieć swoje źródło w głębokich więzach, które wykraczają poza to życie i sięgają poziomu duszy. Mówi się, że zanim pojawimy się na tym świecie, zawieramy tak zwane kontrakty dusz, niewidzialne porozumienia, które określają, jakie relacje, spotkania i lekcje będą u nas kluczowe w danym wcieleniu. Jeśli więc ktoś uporczywie pojawia się w twojej głowie, być może oznacza to, że wasza wspólna historia nie jest jeszcze zakończona i wciąż macie coś do odkrycia lub przepracowania. Czy zdarzyło się tobie kiedyś poczuć tęsknotę za kimś, z kim nie masz już kontaktu, a mimo to ta osoba wciąż powraca do twoich myśli? Takie myśli mogą być sygnałem, że energia między wami nadal płynie i poszukuje drogi do tego, by się wyrazić. Czasami uporczywe myśli są przypomnieniem, że istnieje coś, co wymaga twojej uwagi. Może to być nierozwiązana sprawa, niewypowiedziane słowa lub lekcja, której nie zdążyliście wspólnie dokończyć. Relacje międzyludzkie nie kończą się jedynie na fizycznym poziomie, a energia, którą dzielimy z innymi, pozostaje aktywna, nawet jeśli wasze drogi się rozeszły. Możesz czuć czyjąś tęsknotę, nawet jeśli ta osoba nie wyraża jej wprost. W ten sposób twoja podświadomość może odbierać subtelne sygnały i tłumaczyć je na myśli, które pojawiają się w twoim umyśle. Bywa też, że ktoś, kto nie może wyrzucić cię ze swojej głowy, nieświadomie wysyła w twoim kierunku silne fale emocjonalnej energii. Możesz to odczuwać jako niewyjaśnioną potrzebę skontaktowania się z tą osobą lub jako nagłą falę wspomnień, które wydają się bardziej intensywne niż zwykle.
Takie zjawiska pokazują, że połączenie między duszami nie kończy się w momencie fizycznego rozstania. Trwa ono nadal, prowadząc nas do momentu, w którym zrozumiemy, co sprawia, że ta osoba nadal istnieje w naszej świadomości. Uporczywe myśli to nie tylko mechanizm umysłu, ale także energetyczny most, który pozwala duszom pozostać w kontakcie, niezależnie od dzielącej ich odległości. Czasem są one znakiem, że powinieneś coś sobie uświadomić, podjąć decyzję lub zamknąć pewien rozdział, który wciąż jest otwarty. Jeśli więc ktoś nieustannie powraca do twoich myśli, zastanów się, co ta sytuacja chce tobie przekazać. Najczęściej jest to sygnał, że twoja dusza chce cię do czegoś skłonić, do wyciągnięcia ręki, a może do wewnętrznej refleksji nad tym, co łączyło cię z tą osobą. Znak siódmy. Odczuwalna obecność. Czy miałeś kiedyś tak, że wyraźnie poczułeś czyjąś obecność, mimo że nikogo fizycznie nie było obok? Może usłyszałeś cichy szept, znajomy dźwięk kroków, poczułeś subtelny dotyk na ramieniu lub ogarnęło cię nieoczekiwane ciepło, jakby ktoś chciał cię otulić swoją energią. Takie doświadczenia mogą wydawać się nieuchwytne i trudne do wyjaśnienia, ale według duchowych nauk wcale nie są przypadkowe. Istnieje teoria, że nasze dusze nie są ograniczone ciałem i mogą przekraczać granice fizycznego świata, komunikując się na poziomie subtelnej energii. Jeśli intensywnie odczuwasz czyjąś obecność, choć ta osoba jest daleko lub już nie należy do tego świata, może to oznaczać, że wasze duchowe połączenie nadal jest aktywne, a jej energia na swój sposób daje tobie o sobie znać. Nauczyciele duchowi mówią, że to, co nazywamy rzeczywistością, jest jedynie jednym z wielu wymiarów istnienia. Dusze uwolnione od fizycznych ograniczeń mogą poruszać się między nimi, nawiązywać kontakt i przekazywać nam subtelne sygnały. Niektóre z tych sygnałów odbieramy intuicyjnie, inne w momentach, gdy nasz umysł jest wyciszony, podczas medytacji, tuż przed zaśnięciem lub w chwilach głębokiej refleksji. W takich momentach stajemy się bardziej otwarci na energie, których nie dostrzegamy w zwykłych, codziennych sytuacjach. Może to być uczucie spokoju, niespodziewana ulga w trudnym momencie albo nawet impuls, by podjąć konkretną decyzję. Nie są to przypadkowe odczucia, to manifestacje połączeń, które istnieją poza fizycznym światem. Zdarza się, że w chwilach smutku, tęsknoty czy niepewności obecność ukochanej osoby, nawet jeśli nie jest już przy nas fizycznie, staje się wyczuwalna w sposób niemal namacalny. Niektórzy opisują to jako ciepło na skórze. Inni słyszą znajomy głos w swoich myślach lub czują delikatny zapach kojarzący im się z daną osobą.
Niezależnie od formy, takie doświadczenia mogą być przypomnieniem, że nasze więzi nie kończą się w momencie rozstania czy śmierci. Energia miłości, troski i więzi dusz trwa nadal, nawet jeśli fizyczna rzeczywistość wydaje się temu przeczyć. Zjawisko to można też rozpatrywać w kontekście prawa przyciągania. Jeśli intensywnie o kimś myślisz, zwłaszcza z silnym ładunkiem emocjonalnym, możesz niejako przywoływać energię tej osoby do swojego pola. Może to być ktoś, kto za tobą tęskni i w swoim wnętrzu wysyła do ciebie myśli pełne miłości lub żalu, a ty, odbierając te wibracje, odczuwasz obecność tej osoby w sposób trudny do zignorowania. W takich chwilach warto zastanowić się, co ta sytuacja próbuje tobie przekazać. Czy jest to wezwanie do domknięcia jakiegoś rozdziału? A może przypomnienie, że nigdy nie jesteś sam i otaczają cię siły, które cię prowadzą i wspierają cię na twojej ścieżce. Niektórzy odbierają te sygnały jako dowód na istnienie świata poza tym, który znamy. Inni traktują je jako działanie podświadomości, która w ten sposób pomaga nam przetworzyć emocje. Bez względu na interpretację jedno jest pewne. Jeśli zdarza się tobie czuć czyjąś obecność w sposób tak intensywny, że trudno to zignorować, jest w tym coś więcej niż przypadek. Pewne połączenia nie znikają wraz z fizyczną nieobecnością, a energia, którą dzieliliśmy z bliskimi, nigdy tak naprawdę nie gaśnie. Znak ósmy. Ciepło w sercu. Z pewnością znasz to uczucie, które pojawia się bez wyraźnej przyczyny, a jednak przynosi ukojenie, jakby otulało cię niewidzialne światło. To uczucie jest czymś więcej niż zwykłą emocją. To sygnał, który może pochodzić zarówno z twojego wnętrza, jak i z subtelnych energii otaczającego cię świata. Czasem pojawia się w chwilach, gdy najmniej się tego spodziewasz, przynosząc nagłą falę spokoju, delikatnej radości lub miłości, mimo że zewnętrzne okoliczności wcale nie sprzyjają takiemu stanowi. To znak, że jesteś połączony z czymś większym, ze swoim duchowym centrum, z energią innych ludzi lub nawet z kimś, kto właśnie o tobie myśli. W tradycjach duchowych uważa się, że ciepło w okolicy serca nie jest przypadkowe. To subtelny przejaw działania czakry serca, energetycznego centrum odpowiedzialnego za miłość, połączenie i harmonię. Kiedy myśli o tobie ktoś, kto darzy cię silnym uczuciem, jego energia może dosięgnąć cię niezależnie od fizycznej odległości, jaka was dzieli. Może być to czyjaś tęsknota, miłość, troska, a czasem nawet nieme wsparcie, którego nie sposób wyrazić słowami. Niektórzy doświadczają tego uczucia w momentach głębokiej refleksji, gdy ich myśli kierują się ku ukochanym osobom. Nagle, bez wyraźnego powodu serce wypełnia miękka fala ciepła, jakby w odpowiedzi na tęsknotę lub silne wspomnienie.
To może być znak, że duchowe połączenie między tobą a tą osobą jest nadal żywe, niezależnie od fizycznych okoliczności. Inni zauważają, że ciepło to pojawia się, gdy potrzebują otuchy, w trudnych chwilach, w momentach niepewności lub samotności. Być może to właśnie jest prawdziwa natura miłości, nieograniczonej czasem i przestrzenią, przekraczającej granice fizycznego świata. Czasem jej ślad pojawia się w postaci tego niewytłumaczalnego ciepła, które jest jak czuły dotyk na duszy, jak przypomnienie, że jesteś częścią czegoś większego, pełnego miłości i wzajemnego oddziaływania. Może to być znak, że ktoś, kto za tobą tęskni, jest bliżej niż myślisz. Podsumowując, jeśli te słowa w jakiś sposób z tobą rezonują, a coś w środku podpowiada tobie, że jest w nich prawda, lub sam doświadczyłeś którychś z tych oznak, podziel się swoją historią w komentarzu pod tym filmem. Być może ktoś inny odnajdzie w niej odpowiedź, której szukał. A jeśli chcesz pogłębiać swój duchowy rozwój, kliknij teraz w miniaturę, która właśnie pojawiła się na środku ekranu. Po kliknięciu obejrzysz film, w którym poznasz siedem jasnych sygnałów, które wskazują na to, że wszechświat chce połączyć cię z tą konkretną osobą i chce, żebyś z nią był. Do usłyszenia w kolejnym filmie.